Kali witać Państwa. Kali zastępować Jamesa Bonda, ponieważ on dostać sraczki i od wczoraj nie wychodzić z kibla. Kali nazywać się Kali i zapraszać na wieczorne wydanie porannych wiadomości. Dzisiaj zacząć. Kali zapomnieć tekstu, ale to dlatego, że Kali być czarny. Kali już pamiętać. Dzisiaj zacząć od próby samobójstwa Jarka Kaczorskiego, brata Leszka Kaczorskiego, który niedawno umrzeć. Dokładnie o tym zdarzenia opowiedzieć Państwu Kutasko Mieczysław. Znajduje się na opuszczonym torze kolejowym, miejscu, w którym chce się zabić Jarek, rzucając wprost pod pędzący pociąg. Zabije się, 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 zabije się. Jarek, zabijaj się i nas nie wkurzaj, tydzień już tak stoisz i gadasz ciągle to samo. Te tory są nieczynne i żadne pociągi tu nie jeżdżą. Dlaczego chce się pan zabić? Mój brat nie żyje, a jak on nie żyje, to nie będzie mi dawał kasy. A jak on nie będzie mi dawał kasy, to ja nie będę miał z czego dawać łapówek i nie zostanę znowu premierem. Zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się. No zabijaj się, bo my ci pomożemy. Zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się, zabiję się. Co tak długo? Miał pan być wczoraj. Miałem pewne problemy. Za czekanie spuszczę stówę. Kutasko Mieczysław. Wiadomości. A teraz my mówić o biciu rekordów Guinnessa. Opowiadać o tym Cyc Izabela. Witam Państwa. Pierwszy z tych rekordów to odbijanie piłki od koszykówki. Nasz śmiałek nazywa się Czesio. Odbił on głowę swojego kolegi już miliard sześćset siedemdziesiąt pięć milionów dwieście trzydzieści siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt pięć razy.
Dlaczego chcesz pobić ten rekord? Bo jak odbiję tą piłkę trylion razy, to Marcel mi da muchę. No Czesiu, już zostało ci ją odbić tylko dziewięćdziesiąt osiem miliardów trzysta dwadzieścia cztery miliony siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące sto dwadzieścia razy. A pan jak mówi bez głowy? Ja mówię dupą. Kolejnym rekordem jest stanie na rękach. Nasz rekordzista stoi tak na autostradzie już ponad dwa miesiące. Długo pan tak jeszcze będzie stał? Jestem jeszcze młody. Postoję tak do pięćdziesiątki, a później się zobaczy. A dlaczego tak stoisz na tej autostradzie? Bo się nudzę, a jak tak stoję, to mi fajnie jest. Cyc Izabela. Wiadomości. Dawno temu wczoraj o północy w południe być kradzieże. Złodziej ukraść cztery czarno-białe telewizory na kolbkę. Kradzieże te beci na tej samej ulicy. Policja od tamtej pory próbować zlokalizować kryjówkę złodzieja. Na szczęście żebrający biedak, który żebrać właśnie na tej ulicy, mieć przy sobie telefon komórkowy i te kradzieże nagrać, jednak to nie pomóc. A oto być te nagrania. Dziś rano po południu Madonna zapomnieć nałożyć na siebie makijaż i wyjść z domu bez niego. Oto zdjęcia, które zrobić nasz fotograf. A teraz porównanie. Mój wniosek być taki, makijaż jej nie być potrzebny, ona i tak być ładna. A teraz być najnowsze osiągnięcie nauki. To być latający dywan. Opowiadać o tym Cwel Czesław. Jestem z tym genialnym wynalazcą tego wynalazku, z panią Babą Jagą. Mogłaby nam pani opowiedzieć o tym latającym dywanie?
Taki dywan każdy może sobie zrobić w domu. Oto przepis. Składniki: stary średniowieczny dywan, gówna Maćka z klanu, włosy z nosa Leppera, brud spod paznokci Gertycha i świeży mocz Tuska. Sposób przyrządzenia: gówna, włosy i brud wrzucić do jednej miski i dokładnie wymieszać, później zalać to szczynami i wymieszać jeszcze raz. Otrzymaną substancją wysmarować cały dywan. Następnie dywan ten zakopać w ogródku, zasypać obornikiem i regularnie podlewać i pielęgnować go. Po roku odkopujemy ten dywan. I na koniec trzeba jeszcze wypowiedzieć magiczne zaklęcie, czary maryt inki winki to twój stary. I nasz dywan jest już zaczarowany i lata. Może nam pani pokazać, jak się nim lata? Normalnie. Siadasz i lecisz. O tak. A jak się zatrzymać? Nie można. A zejść na dół? Też nie. Cfel Czesław. Wiadomości. My coraz bardziej zbliżać się do Euro dwa tysiące dwanaście. Zostać do niego trzy dni. Na szczęście my wypełnić nasze plany. Oto co udać się nam osiągnąć. My wybudować nowe hotele, drogi, stadiony. Jednak tym, co nam wyjść najlepiej być atrakcja turystyczna. To już być wszystko, co my przygotować dla Państwa w dzisiejszym programie. Prowadzącym być Kali.